Dzień dobry. Dawno nic nie publikowaliśmy, więc dziś postanowiłem nagrać krótki film. Przy okazji możecie zauważyć troszkę lepszą jakość, jeśli chodzi o wizualizację tego filmu wykonaną przez sztuczną inteligencję. To dla Was cały czas pracujemy nad poprawą tego elementu. A o czym będzie dzisiaj? Trochę ponarzekam na urzędy skarbowe. Mamy między innymi J P K, eUrządSkarbowy, ministerstwo pracuje nad deregulacjami ułatwiającymi życie podatnikom, niedługo wejdzie w życie KSeF. Ale niestety jeśli chodzi o praktykę, to niektóre rzeczy wciąż się nie zmieniają. Na przykład to, że praktycznie wszystkie wezwania w ramach czynności sprawdzających kierowane są przez pracowników urzędów skarbowych bezpośrednio do moich klientów, a nie do mnie, czyli pełnomocnika ogólnego. A oto dwa przykłady tylko z tego miesiąca. Pierwszy to wezwanie celem złożenia wyjaśnień odnośnie braku zaliczek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Drugi to wezwanie do korekty zeznania za poprzedni rok z uwagi na brak zmiany formy opodatkowania. Pracownicy skarbówki, pomijając pełnomocnika, naruszają przepisy ordynacji podatkowej oraz, co oczywiste, stresują naszych klientów. A dlaczego pomijają pełnomocnictwa? My w kancelarii znamy te powody, ale nie będę o nich mówić. Trzeba jednak pamiętać, że możemy wprowadzać uproszczenia i cyfryzację w system podatkowy, ale ostatecznie każdy system jest tak dobry, jak jego najsłabsze ogniwo, czyli w tym przypadku ludzie. Nie wystarczy bowiem zmieniać przepisy, trzeba jeszcze je po prostu stosować. A wy macie podobne doświadczenia? Podzielcie się swoimi przypadkami w komentarzach, to ponarzekamy razem. Do zobaczenia.